Kiedy Marina zobaczyła Siergieja, dosłownie straciła głowę. A potem podszedł do niej i zapytał, czy nie potrzebuje pomocy. Młodej kobiecie zadrżały kolana. Zupełnie się na tym nie znam. To na prezent, wypowiedziała zmieszana Marina, a tak, jeśli można, pomóż mi. Proszę. Dodał mężczyzna, to do siebie, to do niej. A ona się zarumieniła. Oczywiście, należało powiedzieć proszę, ale nieznajomy się uśmiechnął i zaczął pomagać. Wybrał dla niej drogi koniak, wcześniej pytając, dla kogo jest ten prezent. Marina przełknęła ślinę, ale musiała zapłacić. Siergiej odprowadził ją do kasy, a ona przez cały czas się uśmiechała. Nie chciała się skompromitować. Nie może przecież podziękować ordynatorowi oddziału chirurgicznego, dzięki któremu jej matkę dobrze zoperowano, jakąś tanią butelką. A potem było jak w bajce. Siergiej odprowadził ją do domu, wziął numer telefonu i od tej pory nie odstępowała go na krok. Marina nie mogła stracić takiego mężczyzny. Nawet jeśli pracowała, to brała urlop, zmieniała swoje zmiany, żeby pójść z nim, na przykład na wystawę obrazów. Inaczej się nie dało. Siergiej zdobył bilety, tak bardzo tego chciał. Nie można było go zasmucić. Marina nie mogła patrzeć w jego smutne oczy. Siergiej był też ikoną stylu, zawsze ubierał się z klasą. Kiedy Marina szła z nim, w duszy była dumna ze swojego przystojniaka. Stateczny mężczyzna o nienagannych manierach. Można było go wziąć za arystokratę, milionera, za kogo tylko się chciało, tylko nie za zwykłego nauczyciela szkolnego. Ileż w nim było wdzięku. Marina nawet zazdrościła jego uczniom. A jak się starał. Dzwonił, zapraszał na spacer i ona już wiedziała, że będzie tam jakaś niespodzianka. Pływali łódką w parku. Albo wielki pluszowy zając wręczał jej prezent w postaci pudełka czekoladek. Kiedy Siergiej to wszystko zdążył wymyślić, gdzie łapał tych promotorów w strojach zająców i ile za to wszystko płacił. A potem zaproponował, żeby się do niego wprowadziła, wydawało się, że teraz bajka będzie jeszcze bardziej bajkowa. Huczne wesele księcia i księżniczki. A może lepiej króla i królowej. Nie mogło być inaczej. Ale oni po cichu złożyli podpisy i zostali mężem i żoną. Oczywiście młoda kobieta rozumiała, że bajka nie może trwać wiecznie. Ale chciałaby, żeby Siergiej pozostał tym księciem, który ją oczarował. I rzeczywiście po ślubie nadal ją oczarowywał. Ale z innych powodów. Mężowi nie podobało się, że ona pracuje. Przecież Marinę mogli wezwać w weekend na inwentaryzację. Albo zachoruje koleżanka i ona musiała siedzieć do późna przy kasie. A Siergiej nie lubił sam sobie podgrzewać jedzenia, a tym bardziej gotować. Nie mógł nie jeść, bo potem stawał się nerwowy.
Coraz bardziej musiała dostosowywać się do męża. Ale dla niej ważniejsze było szczęście rodzinne. Była gotowa poświęcać się dla męża. Ale im dalej, tym więcej wymagał od niej poświęceń. Pewnego razu Marina przyszła do domu z przyjaciółką. Nawet nie pomyślała, że może to być problem. Po prostu miała wolne, mąż był w pracy. Marina z przyjaciółką przeszły się po sklepach, potem poszły do niej napić się herbaty. Kiedy mąż wrócił z pracy i zobaczył w gościach nieznajomą dziewczynę, zmarszczył brwi. Tylko się przywitał i zamknął się w pokoju. Przyjaciółka wkrótce wyszła, rozumiejąc, że przeszkadza, chociaż Marina planowała zaprosić ją na kolację. Kiedy za gościem zamknęły się drzwi, wyszedł mąż i surowo spojrzał na żonę. Czy możesz już nie przyprowadzać do mieszkania obcych ludzi? Poprosił. Marina powiedziała, że to jej bliska przyjaciółka, której ufa jak sobie. Ale mąż zaprotestował. On nikomu nie ufa w stu procentach i radzi żonie robić tak samo. Młoda kobieta zrozumiała przesłanie i pojęła, że goście w ich domu są zakazani. Czasem trzeba było posłuchać męża. Od tego czasu, jeśli ktoś do nich przychodził, to bardzo rzadko, na jakieś święto i tylko znajomi męża. Ale Siergiej w zasadzie wolał obchodzić wszystkie święta na czyimś terenie lub w kawiarni. Mniej zachodu. Nikt niczego nie zepsuje. Marina w końcu, tak jak mąż, przestała zapraszać kogoś do siebie. Starała się spotykać z przyjaciółkami w innych miejscach, najczęściej u nich, bo na kawiarnię nie miała pieniędzy. Zarabiała niezbyt dużo i wszystko szło na urządzenie mieszkania i jedzenie. Wynagrodzenie męża się zbierało, tłumaczył to tym, że trzeba zbierać pieniądze na wypoczynek. Niestety, z czasem Marina przestała widywać się ze swoimi przyjaciółkami. Nie miała czasu, trzeba było obsługiwać męża. Poza tym Siergiej był strasznie zazdrosny. Za każdym razem wypytywał, z kim była, gdzie, kto tam jeszcze był. Nie wierzył, że nie było nikogo innego. Zwłaszcza jeśli przyjaciółka była niezamężna. W końcu kontakty z przyjaciółkami wkrótce zanikły. Stopniowo życie młodej kobiety zamieniło się w szarą rutynę. Kręciła się wokół męża, doprowadzała dom do nienagannego wyglądu, aby ukochany mógł obserwować, jak wszystko idealnie lśni w ich przytulnym rodzinnym gniazdku, do którego obcym wstęp był wzbroniony. Marina harowała, nie zwracając uwagi na siebie. Wszystko dla męża i jego wygody. Siergiej wymagał od żony całej uwagi. Miała kręcić się tylko wokół niego, bo po co mu inaczej żona? Życie młodej kobiety toczyło się w kółko. Praca, dom, kolejne pretensje męża. Nie potrafiła zrobić wszystkiego idealnie.
A Siergiej się złościł. Marina bardzo chciała dziecka, była pewna, że to wszystko zmieni. Nie wątpiła, że mąż też. Przecież kocha dzieci, dużo opowiada o swoich uczniach. Ale okazało się, że z własnym dzieckiem nie spieszy się. Mówił, że to trudne, dużo trudniejsze niż obserwowanie z boku. Żona miała nadzieję, że kiedyś mąż odtaje, ale Siergiej żądał, aby brała tabletki, bo jeśli nagle zajdzie w ciążę, trzeba będzie zrobić aborcję. Była odcięta od rodziny. Czasami wyrywała się w odwiedziny do mamy i siostry. Mąż nic przeciwko temu nie miał, przynajmniej się nie oburzał. Tym bardziej, że mama Mariny przekazywała coś pysznego, a on nie miał nic przeciwko otrzymywaniu prezentów. Sam nie lubił chodzić do teściowej, uważał, że nie ma tam czego robić. Marina miała jeszcze siostrę, ale jej Siergiej nie znosił. Rozmawiała z nim bezczelnie, nie płaszczyła się przed nim i nie zachwycała się nim. Żonie nieraz mówił, że z jej siostrzyczką trzeba ograniczyć kontakty, aby Ola nie wpływała negatywnie na Marinę. Ola uważała, że Marina żyje z dyktatorem. Chociaż siostra nie opowiadała szczegółów życia rodzinnego, ale Ola i tak widziała, jakie wymówki znajduje Marina, aby nie spotykać się z krewnymi. Kiedyś zapytała wprost, czy tobie mąż zabrania? Jakie głupoty! Zdenerwowała się wtedy Marina. I stało się jasne, że siostra rzeczywiście ma problemy z mężem. Ale skoro nie prosi o pomoc, to znaczy, że wszystko jej odpowiada. Ola się nie wtrącała. Ale tego dnia nie wytrzymała i powiedziała, że Marina wygląda bardzo źle, zmieniła się z miłej dziewczyny w zastraszoną szarą myszkę. Wiesz, kiedyś nie mogłam się doczekać bratanków. Ale teraz cieszę się, że wy z Siergiejem zdecydowaliście się nie rodzić, powiedziała ze smutkiem Ola. No wiesz, rozgniewała się Marina, a prawda? Sierioża mówi, że mi zazdrościsz. Marina wyszła i postanowiła więcej się z Olą nie kontaktować. Słowa siostry dotknęły Marinę do żywego. Przecież marzyła o tym, aby zostać matką. Zupełnie nie takich słów chciała usłyszeć. Można było udzielić rady i zrozumieć. Nie, Ola musi mówić wprost, nie przejmując się uczuciami innych. I Marina uznała, że w jej życiu taka osoba nie jest potrzebna. Młoda kobieta nie rozumiała, że siostra naprawdę jej życzy jak najlepiej, bo tylko Marina nie widziała, że z jej życiem rodzinnym nie wszystko w porządku. To nienormalne, gdy mąż zabrania żyć własnym życiem. W tym czasie Siergiej zmusił żonę do rzucenia pracy. Uważał, że w domu jest dużo do zrobienia i żona powinna się tym zająć. A zarabiać pieniądze powinien mężczyzna. W efekcie Marina została gospodynią domową i pewnie wiele koleżanek jej zazdrościło. Ale tak naprawdę po prostu jeszcze głębiej pogrążyła się w gospodarstwie domowym.
Ubrania kupowali rzadko i wszystko wybierał mąż. Trudno w to uwierzyć, ale ona nie miała czasu nawet na zakupy. Od rana, jak się obudziła, tak cały dzień coś robiła. Śniadanie, wytrzeć kurz, uprać, pobiec do sklepu po zakupy, wyprasować rzeczy, wyrzucić śmieci. Na zakupy miała ograniczony budżet. Na siebie nie udawało się niczego wygospodarować. Trzeba było trafić w nastrój męża, żeby coś od niego wyprosić. A do prasowania Siergiej miał szczególne wymagania. Wszystko musiało być idealne, ani jednej pognięcionej kreseczki. Jeśli nie tak, to się awanturował. Marina już bała się podchodzić do żelazka. Jedną nieszczęsną rybkę trzeba było prasować niezliczoną ilość czasu. I pewnego razu popełniła błąd. Tak się starała prasować, że zepsuła ulubioną koszulę męża. I tego dnia Marina dostała swój pierwszy policzek od męża. Nie krzyczał. Po prostu z całej siły ją uderzył. Mam nadzieję, że przyswoisz tę lekcję, powiedział złośliwie. Oczywiście, że Marina przyswoiła. Ręce jej się trzęsły, ale następnym razem starała się prasować starannie. Zawsze była w napięciu i niewyspana. Niedługo potem z tego powodu oberwała drugim policzkiem. Pewnego razu przespała i nie obudziła męża. Kiedy Siergiej się obudził i zorientował się, że się spóźnił, znów przyłożył rękę. Ale tym razem jeszcze przeklął. Marina potem ryczała. Życie stawało się coraz bardziej nie do zniesienia. Mąż nie przestawał stawiać jej wymagań. To, że żona nie utrzymuje kontaktów z nikim osobiście, było dla niego za mało. Teraz kontrolował jej telefon. Nie wolno jej było pisać z nikim przy nim, dopytywał się, kto to, o czym i po co. Koleżanki były wszystkie złe. Jedne zdaniem męża źle wpływają, drugie bez mężów, wciągną w jakąś intrygę. A te, które mężatki z dziećmi, w ogóle zakazane. Bo namówią Marinę, żeby rodziła. A w ich rodzinie żadnych ciąż być nie może. Ale mimo tych wszystkich dyktatorskich zapędów Marina nadal ubóstwiała męża. Siergiej wmówił jej, że to ona jest złą żoną. Sama jest sobie winna, jeśli coś jej nie pasuje, znaczy, że źle się stara, rozprasza się byle czym. Marina starała się nie rozpraszać i dorównać oczekiwaniom męża. I po raz kolejny myślała, że zrobiła wszystko jak należy. Czekała na Siergieja z pracy, przygotowała siebie i jedzenie. Na przyjście męża trzeba było dobrze wyglądać. Tylko z domu wychodzić bez męża można niezadbaną, bo wtedy mężczyźni będą na nią patrzeć.
A potem mąż się dowie i będzie zazdrosny. Marina patrzyła w lustro i poprawiała makijaż. Wyglądała dobrze. Siergiej powinien być zadowolony. Ale i tak się denerwowała, czy czegoś nie zapomniała. Pół godziny przed przyjściem męża jeszcze raz sprawdziła całe mieszkanie. Nie ma się do czego przyczepić. Łazienka i toaleta lśnią, pościel zmieniona, w kuchni czysto, nienachalnie pachnie kotletami. Przewietrzyła, żeby nie za mocno. Zapaliła świecę o jego ulubionym zapachu. Siergiej przyszedł w dobrym humorze. W pracy go nie zepsuli, w domu żona też nie zawiodła. Wygląda dobrze i stół nakryty. Usiedli do kolacji. Mąż z uśmiechem odgryzł kotleta. I w jednej chwili jego humor się radykalnie zmienił. Skrzywił się i wypluł go na talerz. Marina poczuła, jak serce jej zamiera, wszystko zrozumiała. Szybko spróbowała swojej potrawy i przeraziła się. Kochanie, na twarzy męża znowu pojawił się uśmiech, postanowiłaś mnie otruć. Siergiej był uprzejmy jak nigdy, ale przewiercał żonę stalowym wzrokiem. Wiedziała dlaczego, przesoliła te cholerne kotlety. Wszystko było bez zarzutu, oprócz nich. I oczywiście musiała popełnić właśnie ten błąd, przesolić. Przecież doskonale wie, że dla Siergieja to prawie grzech śmiertelny. Sól uważa za białą śmierć, zawsze na to zwraca uwagę. Gdy Marina zastanawiała się, co dalej robić, mąż znowu zmienił wyraz twarzy i wymierzył jej policzek. U młodej kobiety w oczach pojawiły się łzy. Podskoczyła i cicho wyszeptała przepraszam, a potem zobaczyła wykrzywioną ze złości twarz męża i odruchowo zasłoniła twarz rękami. Nie zrobiłam tego specjalnie, usprawiedliwiała się, a on uderzył ją ponownie. Potem Marina, skulona w kącie, próbowała bronić się przed ciosami męża. A Siergiej rozkręcił się, powtarzając, że niewiele wymaga. Chce tylko, żeby Marina była dobrą żoną, i zadawał ciosy. Na złość mi. Robię dla ciebie wszystko, a ty ciągle coś psujesz. Oburzał się mąż. Nie podoba ci się ze mną. To wypieprzaj stąd, niewdzięczna kreaturo, mam już dość twoich błędów. Westchnął z wyczerpaniem mąż. Poprawił koszulę i poszedł do łazienki. Potem zamknął się w sypialni, nawet nie patrząc, co robi żona. Siergiej był pewien, że popłacze i się uspokoi. Zasnął spokojnie, niczym się nie przejmując. Ale rano mężczyznę obudził telefon. Siergieju Siergiejewiczu, dziś ma pan nieobecność. Najpierw poważnym tonem zabrzmiał głos historyka, a potem zachichotał. Tak zapiszemy i wezwiemy rodziców do szkoły. Wpadł w szał kolega. Siergiej podskoczył i spojrzał na zegarek. Lekcja trwa już piętnaście minut, a gdy historyk opowiadał, Że klasa dziesięć B Siergieja Siergiejewicza stoi na uszach, mężczyzna biegał po mieszkaniu, próbując zrozumieć, co się dzieje. Potem rzucił telefon i zaczął wołać żonę. Kreaturo! Krzyczał, dlaczego mnie nie obudziłaś, ale w odpowiedzi była cisza. Żony nigdzie nie było, podobnie jak wyprasowanego garnituru, śniadania i wypastowanych na błysk butów. W końcu Siergiej zatrzymał się i złapał oddech. Trzeba było zrozumieć, o co chodzi, jeszcze raz, już spokojniej, przeszedł po mieszkaniu, zajrzał do szuflady z dokumentami i wszystko stało się jasne, nie było paszportu żony i kilku jej rzeczy, a także dużej walizki, którą kupili razem, bo planowali kiedyś pojechać na urlop. Potem mężczyzna zobaczył na stole kartkę. Wypieprzaj stąd, kreaturo. Na naleganie siostry Marina zgłosiła pobicie na policję. Stwierdzono pęknięcia trzech żeber i liczne krwiaki. Od razu złożyły wniosek na policję. Marina nie odbierała już jego telefonów. Dowiedziawszy się, że przeciwko nauczycielowi wszczęto postępowanie karne i że jest objęty dozorem policyjnym, dyrekcja zwolniła Siergieja ze szkoły. Sąd skazał go za pobicie na grzywnę w wysokości czterdziestu tysięcy rubli, nie udało się uzyskać surowszej kary. A niedawno Marina zobaczyła, jak jej były mąż prowadzi pod rękę nową, młodą dziewczynę. Pierwszą myślą było ostrzec ją, z kim zamierza związać swoje życie. Ale pomyślała, że to nic nie zmieni. Dopóki człowiek nie nadepnie na własne grabie, nic nie zrozumie.